Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, w jaki sposób możemy wykorzystać Copilot w OneDrive. Powiemy sobie o przeszukiwaniu dokumentów, tworzeniu zapytań, a także porównywaniu. Na kanale znajduje się już odcinek na temat Copilota, ale z wykorzystaniem w Excelu. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem, a teraz zapraszam Was na dzisiejszy odcinek.
Znajdujemy się w OneDrive. Oczywiście, aby móc korzystać z Copilota i funkcji, które oferuje, musimy mieć dostęp do plików. Ja mam dostęp do wszystkich tych plików, które tutaj widzimy. Na początek sprawdźmy, jak Copilot podsumuje nam plik. Zobaczcie, że jak najadę na któryś plik, na przykład ten z listą kontrolną podróży, to pojawia nam się tutaj ikona Copilota. Klikamy na nią i pojawiają się nam polecenia. Wybierzmy pierwsze z nich, podsumuj. Trwa generowanie zapytania. Zobaczcie, że nawet nie otwierając pliku, mamy podsumowanie tego, co się w nim znajduje.
Funkcja ta działa na plikach Excel, Word, PowerPoint, a nawet P D F.
Ponadto możemy skopiować dane podsumowanie i gdzieś je sobie wkleić, a także zadać pytanie do dokumentu. Zobaczcie, że tutaj na samej górze przed podsumowaniem znajduje się taka jedynka i gdy na nią najechałam, to pokazuje nam się, kto i kiedy edytował ostatnio plik. Wyłączmy to podsumowanie i sprawdźmy jeszcze jakiś plik. Wybierzmy na przykład jak oszczędzać. Znowu na nie najeżdżam. Następnie wybieram ikonę Copilota i klikamy podsumuj. Ponownie trwa generowanie odpowiedzi i Copilot utwórz-, utworzył nam podsumowanie.
Zadajmy pytanie do dokumentu.
Tuż pod, y, podsumowaniem mamy polecenie zadaj pytanie, wybieramy je. Zjedźmy na sam dół i tutaj zobaczcie, że na samym końcu podsumowania mamy przenieść siłownię do domu. Tak też jest zawarte w naszym pliku. Zadajmy więc pytanie, jaki trening mogę wykonać w domu? Copilot, y, wskazał nam kilka pomysłów na podstawie, y, naszego pliku. Zobaczcie.
Na ten moment zamknijmy to okno. Oczywiście pytanie możemy zadać bezpośrednio do pliku, nie musimy robić najpierw podsumowania. Najedźmy na przykład na fakturę trzy, klikamy Copilot i tutaj od razu mamy polecenie zadaj pytanie. Klikamy je i zapiszmy, jaka jest kwota do zapłaty. Klikam Enter. Copilot wskazał, że kwota do zapłaty wynosi sześćset piętnaście złotych. Kliknijmy zatem na fakturę i zobaczcie, że rzeczywiście razem do zapłaty mamy sześćset piętnaście.
Utwórzmy najczęściej zadawane pytania.
Po najechaniu na dokument lista kontrolna podróży służbowej wybieramy Copilota i tutaj znajduje się polecenie utwórz sekcję często zadawanych pytań. Klikam na to, następuje tworzenie zapytania i zobaczcie, jak Copilot sam wylistował nam pytania i od razu podał też odpowiedzi do dokumentu.
Spróbujmy utworzyć własną sekcję często zadawanych pytań.
Mamy tutaj plik z instrukcją tworzenia spisu treści. Klikamy na Copilota, następnie zadaj pytanie. Zapiszmy kilka pytań. W której karcie znajdę polecenie do tworzenia spisu treści, jak aktualizować spis treści, jak używać stylów do nagłówków i jak usunąć spis treści. Klikamy Enter. Copilot tworzy nam zapytanie. Spójrzcie, jak zostały wylistowane nasze y, pytania. Mamy do nich odpowiedzi i je oczywiście też możemy sobie y, skopiować. Dodatkowo y, zobaczcie, że tuż nad polem zadawania pytań znajdują się również y, sugerowane pytania do dokumentu. Wybierzmy na przykład, jak mogę dostosować wygląd spisu treści. Klikamy na nie. Copilot ponownie generuje nam odpowiedź i od razu mamy tutaj wszystkie wskazówki.
Przejdźmy teraz do porównywania plików.
Zobaczcie, że w naszym folderze znajdują się pliki z trzema fakturami. Zaznaczmy każdą z tych faktur tym kółeczkiem po lewo i gdy mamy zaznaczone wszystkie pliki, to klikamy na te trzy kropeczki u góry, następnie rozwijamy Copilota i zobaczcie, że pojawiło nam się polecenie porównaj pliki. Wybieramy je. Trwają teraz prace nad zapytaniem.
Zobaczcie, jak Copilot świetnie porównał nam wszystkie faktury i wylistował każdy element. Oczywiście, tak jak w poprzednich przykładach, możemy to sobie gdzieś skopiować, takie porównanie, lub zadać jakieś dodatkowe pytanie.
Faktury miały taki sam układ, zatem zobaczmy, jak Copilot poradzi sobie z plikami, które wyglądają nieco inaczej.
Otwórzmy sobie plik handlowcy jeden, a także handlowcy dwa. Zobaczcie, że w arkuszach mamy wspólny element, są to inicjały, kod handlowca, zarówno w pierwszym i w drugim pliku, ale reszta kolumn jest inna. Przejdźmy zatem z powrotem do OneDrive, zaznaczamy oba pliki i gdy mamy je zaznaczone, to ponownie na górze wybieramy te trzy kropki, więcej opcji, następnie Copilot i klikamy Zadaj pytanie. Zapiszmy. Na podstawie zaznaczonych plików utwórz jedną tabelę z podsumowaniem planów dla handlowców. Klikam Enter, trwa generowanie odpowiedzi. Zobaczcie, że Copilot poradził sobie także z tym zadaniem. Utworzył nam jedną tabelę z dwóch plików i ją również oczywiście możemy sobie skopiować.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Copilot to fajne narzędzie, które ułatwia nam codzienną pracę. Pamiętajcie jednak, że sztuczna inteligencja także może się mylić. Jeśli odcinek Wam się podobał, to będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę. Nie zapomnijcie także o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, a ja abym mogła dotrzeć do większej liczby odbiorców. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia. Cześć!